Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, wam kolejny odcinek z Clash Royale'a, moi drodzy. Bardzo fajne są te odcineczki z Clash Royale'a, mi się podoba, gram sporo. Jak widzicie, moi drodzy, na moim koncie w tym momencie mam już Mastera, a w dzisiejszym filmie, moi drodzy, odblokujemy sobie Pass Royale'a. Tak, powiem, odblokujemy, bo nie będę go kupował i, moi drodzy, w dodatku wy możecie, moi drodzy, również dostać ten karnet. I zaraz wam powiem wszystko, o co chodzi, nie jest to żaden clickbait, więc spokojnie, oglądajcie odcinek do końca. Oczywiście, moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo chciałbym polecieć po 100 tysięcy subskrypcji na tym kanale. I już wam mówię na początku, co trzeba zrobić, żeby ten karnet, moi drodzy, uzyskać. Mianowicie łapeczka w górę pod tym odcinkiem, subik na tym kanale, moi drodzy, oraz w komentarzu po prostu coś napisać ciekawego i musicie mieć wpisany kodzik Panda, moi drodzy, w Clash Royale'u, więc kto z was jeszcze nie ma wpisanego kodziku Panda, wpisujcie cokolwiek kupujecie, jakieś pakiety gemów, kupujecie, moi drodzy, karnet, kupujecie emotki, kupujecie cokolwiek, kodzik Panda, żeby był cały czas, pamiętajcie o tym. Bardzo dziękuję wszystkim, moi drodzy, za wsparcie. Ja sobie zaraz właśnie ten karnet odbiorę. Jest on dlatego, że jako że teraz mam znowu współpracę z Supercellem. Jest, moi drodzy, stronka Supercell Creators, gdzie zbiera się eliksiry i tam właśnie miałem możliwość odebrania 3 karnetów Pass Royale, moi drodzy. Więc jeden sobie użyję na swoim koncie, a dwa rozdam wam, dlatego wyniki będą w kolejnym odcinku, wiecie co robić, dlatego możecie to, moi drodzy, zrobić. Przy okazji będziemy sobie otwierali dzisiaj całego Pass Royala, tego właśnie płatnego, bo już mam wbity cały Pass Royale, w sumie już kilka dni temu wbiłem. W dodatku mam, moi drodzy, 11 tutaj już uzbieranych Lucky Dropów, ale to myślę, że sobie je otworzymy już na koniec sezonu. Chciałbym zrobić taki wielki opening, myślę, że to będzie bardzo fajny odcinek, więc, moi drodzy, subskrybujcie kanał, żeby niczego nie przegapić. No i tak jak mówiłem, wbijam sobie właśnie teraz ligę, lecę po Mastera dwójkę, więc mam nadzieję, że niedługo mi się uda. Zacząłem też grać nowym deckiem, moi drodzy, stworzyłem go samemu, mniej więcej coś takiego, możecie dać znać w komentarzach, czy spoko, czy nie. Grałem nim aż do Mastera, no a jako że widzicie, że te levele mam niskie, no to po prostu nie gram nim już teraz, tylko gram właśnie moim głównym deckiem, żeby móc tutaj nokautować <laughs> ludzi z normalnymi levelami. Jak będę miał wyższe levele, to wtedy zobaczymy co jak. Dobra, odbieramy, moi drodzy, karnecik i zobaczymy, co z tego będzie. No i, moi drodzy, jak widzicie, mamy tutaj taki komunikat i wy będziecie mieli to samo i mamy Pass Royala, moi drodzy, odblokowanego. Więc mamy Pass Royale na ten sezon. No jest naprawdę <laughs> bardzo mocny, dużo nagród, jak widzicie, mamy, więc zaraz sobie wszystko otworzę. Mamy również, moi drodzy, te butelki takie. Z tymi butelkami jest taki problem, że ja mam, moi drodzy, tych butelek 8, więc już jakby nie mogę więcej ich odbierać, więc na razie zostawiam w tym karnecie. Zobaczymy, co się z nimi stanie później. Wiem, do czego one służą. Nie wiem, może jakiś deck ciekawy skleję i właśnie będę nim puszował później arenkę czy coś takiego, nie wiem, dajcie znać w komentarzach, dajcie znać w komentarzach, co mam zrobić. Może na live wykorzystamy, więc jak coś, to w jakiś dzień będzie live na moim głównym kanale, więc kto z was jeszcze nie subskrybuje kanału Panda Gaming, tam też wbijajcie, bo tam są live'y. Jak będzie live z Clash Royale'a, to się was spytam na czacie o jakiś fajny deck. No i jak będę miał jakiś ciekawy deck, to chyba użyję sobie właśnie tego i zużyję wszystkie te butelki. Ale dobra, lećmy sobie na samą górę tego Pass Royale'a.
Po pierwsze odblokujmy, moją drodzy, pierwszą ewolucję na moim koncie w Clash Royale. Inferno Dragon Evolution Shardsy, moi drodzy, więc mamy tutaj to, fajnie, muszę sobie oczywiście przełożyć, moi drodzy, tego Inferno Dragona, więc już to robimy. Kliknąłem jeszcze na gemy, których nawet nie chciałem kliknąć, ale spoko. Więc, moi drodzy, przerzucamy go oczywiście sobie tutaj. No i mamy Inferno Dragona na ewolucji, no jest mocny, jest mocny, fajnie to wygląda, zaraz go oczywiście przetestujemy, ale lećmy z kolejnymi nagrodami, moi drodzy, lećmy z kolejnymi nagrodami, bo jest tego oczywiście bardzo dużo, więc lecimy od samej góry, zobaczymy, co tu jeszcze ciekawego się dla nas kryje. Najlepsza skrzynka chyba, jaka jest aktualnie w Clash Royale'u, 11 przedmiotów, wildcardów 70, 19 jeszcze tych, moi drodzy, następnie wildcardy te, wildcardzik legendarny, poczko, następnie mamy coś takiego, wybiorę sobie chyba tego krzaka, on jest dosyć ciekawy. Tutaj myślę, że Spear Goblina, Mortarem za bardzo nie lubię grać, więc Spear Goblin mi się bardziej przyda. Ten wariacik jest nawet ciekawy, mam go nisko, więc możemy sobie go wybrać. Tutaj no mam akurat full wymaksowanego Royal Gianta, znaczy na 13 levelu i zaraz będę musiał użyć kolejnej, moi drodzy, tej książki, więc nie będę brał, tylko wezmę sobie właśnie Wallbreakersów, którzy też są dosyć ciekawi. Kurczę, tutaj no chyba weźmiemy sobie zwykłego Prince'a. Następnie legendy, moi drodzy, legendy, oby coś ciekawego wyleciało, zobaczymy, co będziemy mieli. Loga biorę w ciemno, loga biorę w ciemno, bo mi się przyda do tamtego deku, jeszcze na 11 level wrzucę i champion, champion, moi drodzy, oby jakiś nowy, proszę, dajcie mi nowego przedmiotu. No i lipa, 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 nie ma nic nowego. Kurczę, Skeleton King czy ten, no chyba tego wariacika. Mighty Miner jest dosyć ciekawy moim zdaniem. No myślałem, że wyleci nam nowy champion, niestety nie wyleciał, ale mamy, moi drodzy, Magical Chesta, więc lecimy Goldzik, Batsy, następnie Zap, moi drodzy, Tombstone, Dart Goblin, kolejne są strzałeczki, które mamy oczywiście już na full, Mega Minion i Golem, moi drodzy, 12 golemów, sporo golema wyleciało, ciekawie. Następnie kolejne wildcardy, moi drodzy, mamy dropa, mamy Lucky Dropa, z którego mamy 45 wildcardów, ok. Następnie kolejne, moi drodzy, 30 wildcardów, fajnie. Kolejny, moi drodzy, dropik 3-gwiazdkowy, 448 zapas, spoko. Mamy nową wieżyczkę, no od razu ustawiam, moi drodzy, tą nową. No ta nowa wieżyczka jest dosyć mocna, lećmy po kolejne te nagrody, bo jak widzicie, jest tego naprawdę bardzo dużo, jest tego naprawdę bardzo dużo, jak cały karnet naraz się odbiera. Gold Crate'a sobie odblokujmy, Lucky Drop kolejny, który się niestety nie zupgrade'ował, więc tutaj jedynie 7 Hell Spiritów, gemy, moi drodzy, następnie kolejny dropik dwugwiazdkowy, no to tutaj też jakiegoś niesamowitego dropa nie ma. Kolejny wildcardzik, moi drodzy, następnie tutaj mamy jakiegoś kolejnego dropa, więc spoko. Następnie kolejne wildcardziki, kolejny dropik, moi drodzy, dwugwiazdkowy, no niech się upgrade'uje, niech się upgrade'uje, ale 28 krzaczków, więc spoczko. Mamy emotkę jakąś z Inferno Dragonem, to może też sobie ustawię, ale ona się nie rusza w ogóle? Dziwna ta emotka, tak szczerze. Goldzik, moi drodzy, następnie kolejny Lucky Drop. No, niestety nic ciekawego nie wyleciało, 600 golda jedynie, gemy, moi drodzy, kolejny Lucky Drop, no tego jest tyle, że <laughs> ja już nie nadążam. Royal Giant, dobra, spoko. Wild cardziki, kolejny, moi drodzy, Lucky Dropik, trzygwiazdkowy, co Leci 11 koła golda, no przyda się na upgrade. Co bym tu nie dostał, to się przyda, tak szczerze, więc spoko, ale chciałbym, żeby wyleciało na przykład Boss Bandit albo Goblinstein, bo to są dwie karty, których nie mam. Wild Cardzik jeszcze, moi drodzy, legendarny, spoczko. Tutaj mamy kolejne właśnie rzeczy. Kolejny Lucky Drop, Goblin Gang, nie najgorzej, gemy następne. Możecie też śmiało napisać w komentarzach, co mam robić z gemami, bo nie wiem za bardzo, co z nimi robić, na co je, moi drodzy, właśnie zużywać, więc piszcie śmiało w komentarzach, bo szczerze mówiąc nie wiem, co tam mogę z tym robić ciekawego. Elite Barbariansy, moi drodzy, Wild Cardzik następny. Później co my tu jeszcze mamy? Mamy, moi drodzy, Golda. Jakbym uzbierał 100 koła Golda, to sobie zaupgrade'uję coś na 14 level. O, czterogwiazdkowy, czterogwiazdkowy, 10 tysięcy wildcardów. To jest dobry drop, to jest, uważam, dosyć dobry drop. I śmiało też możecie napisać w komentarzach, moi drodzy, jaką kartę wrzucić na 15 level jako pierwszą, bo nie mam jeszcze żadnej i zastanawiam się nad Fireballem, ale nie wiem, dajcie znać w komentarzach, bo wydaje mi się, że Fireball byłby chyba najciekawszy. Battle Banner albo Balona też, bo do nich już tam mam coś wrzucone, tych wildcardów już kiedyś, kiedyś wrzucone po prostu, a Fireball jest taką kartą, że się prawie wszędzie przyda, więc chyba bym dawał Fireball, ale nie wiem, napiszcie w komentarzach, jak wy myślicie. Earthquake tutaj wyleciał, no już jesteśmy w połowie, więc lecimy oczywiście z tymi nagrodami cały czas, jak coś ciekawego wyleci, no to zobaczymy, co to będzie. Na razie kolejny lucky dropik, moi drodzy, 112 archerek, ale mocno upgrade'uje konto taki, moi drodzy, Pass Royalik. Jeszcze został ostatnio przeceniony przez Supercella, bo już nie kosztuje 70 zł, a 55, więc uważam, że naprawdę bardzo spoko. Trzygwiazdkowy lucky drop, co wyleci, 11 koła golda, no dobra. Więc moi drodzy, jak cokolwiek kupujecie, pamiętajcie, kodzik Panda, zawsze miejcie z tyłu głowy, żeby właśnie wpisywać ten kodzik Panda. Najlepiej jest kupować wszystko na Supercell Store, no bo tam po prostu zdobywa się jeszcze te punkty i tak dalej, więc polecam po prostu korzystać z tego, skoro właśnie taka stronka jest i tam przy zakupie, no to się wpisuje ten kodzik Panda, więc raczej tego nie przegapicie, moi drodzy. Ale dobra, lećmy sobie dalej. Kolejny, moi drodzy, drop 3 gwiazdkowy, 8 wildcardów, ok, następnie kolejne, moi drodzy, wildcardziki, następnie czterogwiazdkowy dropik, z którego wyleciało aż 180 wildcardów, no dosyć mocny drop, kolejne 30, no już mam full wildcardy wszystkie, więc trzeba będzie je wykorzystać na jakieś, moi drodzy, właśnie tam postacie. Kolejne 10, moi drodzy, kolejny tutaj, ej, tego tyle leci. Masakra, 125 koła golda. No golda za dużo akurat nie dostałem. Myślałem, że nie wiem, z 250 tysięcy golda będę miał, a tutaj golda aż tyle nie sypią w tych karnetach. Szkoda, bo ciężko jest później zupgrade'ować konto tych wildcardów i tak dalej, to tyle wylatuje. A ja już nie mam za co upgrade'ować po prostu to konto, a kupowanie golda w sklepie też się nie opłaca, więc to jest jedyny problem, moi drodzy. Dobra, lećmy sobie z kolejnymi rzeczami. Kolejny dropik, moi drodzy, już się zbliżamy ku końcowi. Mortar wyleciał. Następnie wildcardzik, kolejny, moi drodzy, wildcardzik. Dużo legendarnych wildcardów jest akurat w tym karnecie, więc fajnie. Lucky dropik, jednogwiazdkowy, więc za ciekawego dropa nie mamy. 25 gemów, następnie kolejny lucky drop, moi drodzy. Dobra, 112 tutaj mamy Elite Wildcardów, więc spoko. Kolejne, moi drodzy, wildcardy. Następnie, co my tutaj jeszcze mamy ciekawego? Mini Pekka, mini Pekka, więc spoko. Kolejny wildcardzik. Następnie, moi drodzy, kolejny dropik i będziemy mieli dropa czterogwiazdkowego i on się może zupgrade'ować na pięciogwiazdkowego dropa. I nigdy pięciogwiazdkowego dropa nie miałem, więc zobaczymy, czy faktycznie się on zupgrade'uje. Nie zupgrade'ował się, ej dobra, jaki scam w ogóle, nie? Czyli mam jednak czterogwiazdkowego dropa, z którego wleciało 180 wildcardów. No to spodziewałem się czegoś ciekawszego, na koniec, ale no niestety nic ciekawszego tutaj już nie mogliśmy, moi drodzy, dostać. Battle Banner, to mnie za bardzo nie interesuje, ale sobie odznaczmy. Następnie emotki jakieś. Tu może coś zmienia akurat, zobaczymy, ale to, że się... A nie, rusza się, dobra, to może sobie wykorzystamy na przykład za coś takiego, bo te zwykłe sobie wolę też zostawić na razie. Tutaj mamy oczywiście wszystkie te rzeczy, moi drodzy. Mamy karty. No i właśnie chyba sobie zupgrade'uję. Kogo ja mogę zupgrade'ować? Mogę zupgrade'ować Electro Gianta, bo teraz jest ta skrzynka, znaczy skrzynka jest ta księga epików i jakby to jest jedyna postać, gdzie mogę wrzucić ją na 14 level, więc sobie wrzucę na ten 14 level i będę mógł kolejną sobie właśnie zupgrade'ować. Valkyrię też będę mógł niedługo sobie właśnie wrzucić. No i może jakiś deczek z Electro Giantem wtedy wleci. Zobaczymy, trzeba będzie coś, moi drodzy, kminić. No na razie te wildcardy też nie zużywam, <laughs> bo nie mam za co, a po drugie nie zupgrade'uję, moi drodzy, niczego. Ale dobra, lecimy, testujemy, moi drodzy, Inferno Dragona na ewolucji, gramy sobie na Masterze, więc powoli lecę właśnie po Mastera dwójkę i na pewno ta ewolucja mi mocno pomoże, więc jestem ciekaw właśnie, jak to będzie wyglądało już w giereczce. Nigdy nie grałem właśnie ewolucją. Pierwszy raz w ogóle gram jakąkolwiek ewolucją, więc mega spoko, że jeszcze do Inferno Dragona. Słuchajcie, że ja wróciłem, moi drodzy, do Clash Royale po takiej przerwie i pierwszy sezon tak naprawdę, gdzie powracam, to robią ewolucję do postaci, którą używam w deku, więc no powiem wam, że giga fajnie. Dobra, niech ten wariacik, moi drodzy, Wizard się fokusuje na wieżę, chociaż dobra, nie, no nie najgorzej, nie najgorzej to wyszło, bo jeszcze mi nic nie zadał. Mamy oczywiście jeszcze te nowe, moi drodzy, wieżyczki, które też dosyć spoko wyglądają. Rzucamy sobie tego Inferno Dragona i kolejny raz jak go rzucimy, to już będzie właśnie on zewoluowany chyba, czy trzy razy, nie wiem. Chyba, moi drodzy, już za drugim razem jest, tak mi się wydaje, ale zobaczymy, chyba że za trzecim razem, to się też zaraz jeszcze okaże. Dobra, rzucamy sobie Electro Wizarda tutaj, na spokojnie, niech on sobie właśnie defnie to. Następnie na muszkieterkę rzucamy sobie minionsy, żeby one też tam znokautowały. I zaraz na spokojnie sobie rzucimy lawę do rogu, rzucimy sobie również, moi drodzy, zaraz balona za nią i myślę, że w miarę spoko push może tutaj polecieć, więc zobaczymy jeszcze, co on rzuci. Mam nadzieję, że Hog Ridera teraz nie da. Nie dał tego Hog Ridera, więc bardzo dobrze. Niech on tutaj strzela w lawę, bardzo fajnie. Nie sfokusował się na wieżę i mamy, moi drodzy, balona. Mamy balona, więc sobie zaraz tego balona właśnie rzucimy. Mamy w razie czego fireballa, no on ma lipę. On ma akurat teraz naprawdę bardzo mocną lipę. Nie wiem, jak on to defnie. Rzucam jeszcze szkieleton armii, która coś tam jeszcze Zada temu Hog Riderowi, który tylko raz walnął, więc bardzo dobrze. Wizard chyba padnie, jak dobrze pójdzie. Wizard pada, moi drodzy, bardzo fajnie. Jeszcze mamy tu. Oj, no po wieży ma chłopaczek, po wieży ma chłopaczek. Bardzo dobrze udało się, moi drodzy, to skontrować. Rzucamy sobie Inferno Dragona i za trzecim razem będzie już on, moi drodzy, właśnie w formie ewolucji, więc uważam, że naprawdę giga spoko. To sobie raczej na spokojnie defniemy, więc nie będzie tego z tym jakiegoś większego problemu. Troszeczkę zadał oczywiście, pasuje iść na tą prawą wieżę, więc rzucamy sobie lawę do rogu, no i czekamy na spokojnie. Też fajną mam, moi drodzy, wieżyczkę. Taką jakąś, nie wiem, z jakiejś rękawica bokserska czy coś takiego, dziwnie to wygląda, ale fajna jest animacja, jak się mu zniszczy wieżę, tak roztrzaskany jest jakiś plakat tam, więc fajnie, fajnie to się prezentuje. Dobra, rzucamy pierwszy raz Inferno Dragona na ewolucji. Jest, moi drodzy, on. No pięknie, pięknie to wygląda, bardzo fajnie, rzucamy sobie oczywiście jeszcze tam Fireballa w to wszystko. On tutaj jeszcze coś tam zada, więc no będzie grubo, będzie grubo, będzie tam, moi drodzy, nokautował wszystko. Jeszcze tutaj znokautuję tego ziomala, ja jeszcze rzucam tutaj armię. Oj, tutaj jeszcze jakbyśmy defnęli, jest szansa, że defniemy. I moi drodzy, ta świnia nam nie znokautuje wieży, bardzo fajnie. Bardzo fajnie, bo świnia nam nie znokautowała wieży. 5 sekund do końca, on niczym nie zaatakuje, może tylko rzucić jakiegoś spela, ale nie ma, więc moi drodzy, wygrywamy. Wygrywamy w ten sposób, no oczywiście za bardzo nie przetestowaliśmy jakoś mocno tego Inferno Dragona, no bo też nie było takiej okazji, ale no dosyć mocno tam wleciał, zniszczył z 4 <laughs> postacie, więc no jest ciekawy, jest ciekawy. Fajnie, fajnie się to prezentuje, moi drodzy, Inferno Dragon na ewolucji, pas mam, wy też możecie tego pasa dostać, więc tak jak mówię, łapeczka w górę, subik na kanale, komentarz, kodzik Panda w sklepie i w kolejnym odcinku będzie, moi drodzy, wynik na 1 i potem w kolejnym odcinku będzie wynik na kolejny karnet, więc oglądajcie filmy, żeby niczego nie przegapić. Ja, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobał, że łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!